Tekst na zakończenie roku szkolnego Mati. Tekst pierwszy. Dziś właśnie kończy się pewien etap naszego życia. Teraz czeka nas nowa sala, nowe przedmioty i nowi nauczyciele. Życie będzie stawiało przed nami nowe problemy, których rozwiązanie będzie coraz trudniejsze. Jeszcze raz. Dziś właśnie kończy się pewien etap naszego życia. Teraz czeka nas nowa sala, nowe przedmioty i nowi nauczyciele. Życie będzie stawiało przed nami nowe problemy, których rozwiązanie będzie coraz trudniejsze. I jeszcze raz. Dziś właśnie kończy się pewien etap naszego życia. Teraz czeka nas nowa sala, nowe przedmioty i nowi nauczyciele. Życie będzie stawiało przed nami nowe problemy, których rozwiązanie będzie coraz trudniejsze.
Tekst drugi. Wielkim przeżyciem było dla nas ślubowanie klasy pierwszej i pasowanie na ucznia. Wiele zobowiązań z aktu ślubowania udało nam się wypełnić i jesteśmy bardzo dumni. I jeszcze raz. Wielkim przeżyciem było dla nas ślubowanie klasy pierwszej i pasowanie na ucznia. Wiele zobowiązań z aktu ślubowania udało nam się wypełnić i jesteśmy bardzo dumni. I jeszcze raz. Wielkim przeżyciem było dla nas ślubowanie klasy pierwszej i pasowanie na ucznia. Wiele zobowiązań z aktu ślubowania udało nam się wypełnić i jesteśmy bardzo dumni.